To był Kangurek Kao, wspaniała gra, świetnie się to oglądało. I wyszło nawet chyba szybciej. Miało być godzina 25.
Tak, dokładnie miało być godzina 25, było godzina 15, także jesteśmy 10 minut.
Godzina 15, także udało się zmieścić bardzo ładnie. Zaoszczędziliśmy 10 minut niecałe. Mamy obecnie 1383 zł.
W tak krótkim czasie, tak udało nam się dosyć dużo zebrać i myślę, że Kangurek dużo pomógł.
W bardzo krótkim czasie, to jest 7 godzin, 8 eventu,
7, tak, coś takiego.
to jest bardzo niewiele od 9 godziny. Także zachęcamy do dalszych wpłat, bo na tym polega całe to wydarzenie. A może warto wspomnieć, na co idą w ogóle te wspaniałe datki od ludzi.
Myślę, że tak, dokładnie, więc dokładnie zbieramy na fundację Na Ratunek Dzieciom z Chorobą Nowotworową i ona pomaga już od 28 lat dzieciom chorym na raka z całej Polski. Dokładnie pomaga pacjentom Wrocławskiej Kliniki Transplantacji Szpiku, Onkologii i Hematologii Dziecięcej Przylądek Nadziei.
Tak, co roku 2000 dzieci otrzymuje pomoc w ramach działalności tej fundacji, w tym właśnie ośrodku we Wrocławiu. I pieniądze te zarówno trafiają bezpośrednio na leczenie tych dzieci, ale też na oczywiście wynagrodzenie lekarzy, pielęgniarek i całego personelu medycznego, który dba o nich wszystkich.
Teraz?
I co warto, myślę, nadmienić, też dbają oczywiście o psychologiczną część.
Gram tak, bez problemu ekranu.
Także dbają o to, żeby mieli psychologów, którzy zadbają o...
Tak.
No, także to jest ciężki zawód, jednak lekarz.
Jest to bardzo ciężka sprawa dla samych chorych rodzin, ale też dla ludzi, którzy ich zajmują się nimi.
Właśnie sam personel otrzymuje również psychologiczną pomoc, bo jednak praca z dziećmi tak ciężko chorymi nie jest najprostszą.
Oczywiście tak. No jakby samo co roku trafia do nich na ten cel, na przykład leki, których NFZ nie refunduje, niestety, trafia 1,5 miliona złotych. To są ogromne pieniądze, których oczywiście my tutaj nie możemy nawet tak myśleć, ale te kilka tysięcy, które uda się zebrać, miejmy nadzieję, na pewno wspomogą i trafią na pewno do niejednej osoby.
Tak, tak. Wszystko dla mnie okej. No.
Zawsze każda złotówka się liczy, także pamiętajcie, wpłacajcie, im więcej wpłacicie, tym więcej oni dotrzymają i będą mogli pomóc więcej.
Ludzi.
Dokładnie. A propos wpłat, bo samo wpłacenie pieniędzy pozwala też na zebranie ciekawych bonusów. Możecie decydować na różne właśnie tematy. Na przykład jeszcze trwa wybór imienia i nazwiska do gry The Sims 3.
Tak, dokładnie, mamy Omało Shindeiru z 140 zł, wygrywa, ale to jeszcze nie jest przesądzone, jeszcze możecie o tym zdecydować. Mamy jeszcze Majka Ujamę z 25 zł, bądź również możecie, pamiętajcie o tym, możecie dorzucić swoje własne imię, nazwisko, jeśli chcecie.
Możecie wybrać jakiekolwiek, oczywiście w miarę żeby było racjonalne.
Oczywiście.
I ludzie zadecydują. Jakby tutaj mamy pełną demokrację, chociaż no niekoniecznie demokrację, bo trzeba zapłacić, także trochę oligarchia.
Ale taka demokracja, ale wiadomo, to jest nasz szczytny cel, tak? Także wiadomo, warto.
Druga opcja, jeżeli ktoś niekoniecznie chce wpłacać na Simsy, może wpłacić na wybór muzyki, jaka będzie obecna podczas runu z Robloxa, który będzie w rękach Pitpo.
Mhm, dokładnie. To działa mniej więcej tak, że on podczas biegania po różnych parkurach będzie mógł dosłownie spamować tymi dźwiękami, także po prostu będziemy mogli przez calutki run słuchać wybranej przez was muzyki.
Tak, dokładnie. Następny run będzie to Risk of Rain w wykonaniu rythin. I co wiemy o tej wspaniałej grze, która potrwa niespełna, znaczy no 20 minut, czy niespełna to nie wiem, może przekroczy.
To ten roguelike. Tak.
Wiemy o tym, że jest to roguelike, to jest ten roguelike, ten konkretny,
To jest ten roguelike, tak, o którym wszyscy wiemy. Jest to też trochę platformówka.
który może iść do podstawówki. Tak, no to jest platforma chyba trochę, nie wiem czy trochę, czy w ogóle.
Trochę platformówka. Druga część gry wyszła rok temu, także, ale będziemy grać w pierwszą, tak dosyć klasycznie.
No dokładnie. Jak już wspomniałem, ona będzie miała 7 lat, czyli idzie do podstawówki albo już tam jest. Także gramy w dosyć różne gry, jeśli chodzi o zakres ich wieku.
Jak najbardziej. Od najstarszych do takich właśnie podstawówkowych, no najnowszych, zahaczymy coś najnowszego z tytułów? Myślę, że chyba niekoniecznie.
Chyba niekoniecznie. To będzie jeden z nowszych właśnie, 2013.
Raczej w starsze tytuły. Tak, też mi się tak wydaje.
Następne będą Simsy, trójeczka, także 2009.
Oj tak, 2009.
Jeżeli dobrze pamiętam.
Ciekawy dosyć run, bo to jest zebranie 500 tysięcy simoleonów w jak najkrótszym czasie.
Leonów, tak. I będzie to w wykonaniu głównego organizatora pokera, który obecnie jest bardzo zajęty. Dziwne.
Jest to bardzo ciekawy run, jest przezabawny, dosłownie. Widziałem go raz i bardzo chętnie zobaczę go drugi raz.
Tak, także on będzie też trwał stosunkowo niewiele. Później, czy po Simsach coś na pewno jest coś
Później po Simsach od razu mam tego Robloxa, na który właśnie jest Roblox od razu, więc to są te dwie licytacje, które się już dzisiaj kończą, także macie ostatnią szansę jeszcze, żeby wybrać imię i nazwisko do Simsów, no i potem muzykę do Robloxa.
Jest Roblox po Simsach, tak, w wykonaniu Pitpo. A potem wpłaty będą po prostu. Aha, każdą wpłatę oczywiście postaramy się odczytać.
Tak, oczywiście.
Także nawet jeżeli wpłacicie złotówkę, to ta złotówka będzie miała wpływ, że tak powiem, na przebieg eventu. Pojawicie się na nim bez problemu.
Każdą donację czytamy, także pamiętajcie o tym.
Oczywiście. Czy coś jeszcze chcemy dodać?
Myślę, że nie. Myślę, że możemy oddać.
Myślę, że nie. Jeżeli są gotowi, to jak najbardziej oddamy dalszej. Dobrze, to dziękujemy bardzo i widzimy się niedługo.
Tak, dziękujemy.
Okej. Cześć wszystkim. Tu znowu ja, rythin, znowu z super gierką, tym razem Risk of Rain. Więc zaczniemy online, ponieważ kilka rzeczy różnych w online i single player, więc gra próbuje skalować poziom trudności zgodnie z liczbą graczy. Niestety kalkulacja jest trochę niedokładna i kiedy zacznę grę online sama, bez innych graczy, to przeciwnicy będą mieli minimalnie mniej życia, co lekko przyspieszy rozgrywkę, nie jakoś bardzo mocno, ale poza tym będę mogła zatrzymać, czy wejść do menu gry i zmienić kilka opcji bez zatrzymywania gry, co jest jakby ważniejszą rzeczą. Dlatego właśnie gramy głównie online. Gramy na poziomie trudności Monsoon, czyli najtrudniejszym. I mamy włączone trzy artefakty. Mamy Glass, czyli 500% obrażeń, 10% zdrowia, więc jest to całkiem ryzykowny run. Mamy komendę, która sprawia, że przedmioty nie są do końca losowe. Mogę wybierać przedmioty, które wypadną, ale jakby typ przedmiotu dalej jest losowy. I mamy Spirit, czyli taki najmniej ważny, po prostu kiedy mamy mało zdrowia, biegam szybciej. Będzie to przydatne na początku runa. Ale tak, jestem gotowa, więc zacznijmy za 3, 2, 1, start. Okej, więc pierwszy level, dobry roll na razie. Każdy poziom ma jakby dwie alternatywy i ta, którą dostałam, jest na ten poziom szybsza, lepsza i ogólnie fajna. Nieważne, gra skraszowała. <laughs> Spróbujmy jeszcze raz. <laughs> Okej. Udajmy, że to się nie stało. <laughs> Doskonały start. Tak. Po raz kolejny. Dobra alternatywa poziomu. Może opowiem trochę, bo kategoria Monsoon, czyli po prostu najwyższy poziom trudności. Jakby trudność w tej grze jest bazowana na czasie, więc jakby im dłużej jestem w grze ogólnie, tym wyżej wchodzi poziom trudności.
Więc jakby im szybciej będę przechodzić poziomy, tym łatwiejsza będzie gra. I na Monsunie, czyli na tym właśnie poziomie trudności, jakby skalowanie wchodzi do góry najszybciej. Poza tym wybrałam postać bandytę. O, bez crasha. Wybrałam postać bandytę, która głównie z powodu jednej bardzo przydatnej umiejętności, którą mam nadzieję, że zdołam pokazać, dlaczego jest bardzo przydatna. Na razie po prostu zbierzemy kilka przedmiotów, więc jakby każda skrzynka, każdy jakby przedmiot należy do jednego z czterech typów. Są przedmioty białe, zielone, czerwone i pomarańczowe. Potrzebuję tak naprawdę kilku każdego typu. Najbardziej potrzebuję pomarańczowego. Pomarańczowy mnie aktualnie uratuje, więc mam nadzieję, że dostanę, bo jednak jest to roguelike, jest to losowe. Zobaczymy. Tak, z innych przedmiotów podniosłam Ceremonial Dagger z czerwonych. To sprawia, że kiedykolwiek zabiję przeciwnika, takie fioletowe, nie wiem, kule wychodzą z niego i to goni innych przeciwników i zabija. Pomaga mi to ogólnie oczyszczać level z przeciwników. To jest bardzo ważne, ponieważ w tej grze nie można skończyć poziomu, dopóki wszyscy nie będą martwi. Więc jakby oczyszczanie jest bardzo, bardzo istotne. Aj. Co poza tym? Z białych zebrałam fajerwerki, które podobnie jak Ceremonial Dagger wystrzeliwują, no zamiast fioletowych tych kul energii, wystrzeliwują fajerwerki, które też gonią przeciwników i ich zabijają. Więc to był pierwszy level. Zły spawn na drugim levelu typowo. Zobaczymy, może będzie szybki teleporter. Więc jakby cała gra polega na szukaniu teleportera, który przenosi mnie do następnego poziomu. Kiedy go znajdę, mam tak naprawdę 2 minuty na przeszukiwanie poziomu, szukanie przedmiotów, takich spraw. No i potem oczywiście muszę wszystko oczyścić. Wracając do itemków. Po podniesieniu jednych fajerwerków teraz zbieram strzykawki, które przyspieszają moją częstotliwość strzelania. Jest to głównie przydatne na ostatniego bossa, to niewiele więcej. Jak zbiorę ich chyba 8, zacznę znowu zbierać fajerwerki.
Ponownie na ostatniego bossa zobaczycie, mamy bardzo ciekawą strategię na niego. Z zielonych zebrałam Smart Shoppera, który po prostu sprawia, że przeciwnicy dropią więcej pieniędzy. Przyda się to na po prostu oczyszczanie poziomów z lootu, zbieranie więcej itemków. I z zielonych też zbieram dodatkowe skoki. To również się przyda na ostatni poziom, zobaczycie dlaczego. Też między teleporterami zmieniam jakby skalę zoomu gry. To się przydaje, ponieważ przeciwnicy spawnią się na brzegach ekranu, więc jeśli mogę mieć brzeg ekranu bliżej siebie, no oczywiście spawnią się bliżej. Pomaga mi to ich oczyścić. Tego itemu nie <laughs> chciałam podnieść, to była taka trochę panika, ale no jest okej. Poradzę sobie. Na razie bardzo potrzebuję pomarańczowego, ale gra mnie nie lubi.
Masz sekundkę na donację?
Oczywiście, proszę bardzo.
Także mam taką motywującą donację 10 zł od Aquaza. Rythin Dub.
Dziękuję.
I brakuje nam 7 zł do 1400 zł, także zapraszamy do wrzucania kolejnych donacji.
O!
I dziękujemy za te, które już wrzuciliście.
Gra dalej bardzo mnie nie lubi, nie chce mi dać pomarańczowego przedmiotu. Okej. Więc zielonych zbieram więcej jakby wysokości skoku i po prostu więcej skoków. No, to ogólnie wiele więcej się nie dzieje tutaj <laughs> na ten moment. Okej, więc mam tak naprawdę cały attack speed na resztę runa. O, okej. Z czerwonych chcę co najmniej dwie turbiny. Jedna wystarczy, ale dwie byłyby lepsze. Jest to po raz kolejny na po prostu ostatniego bossa. No i zbieram więcej fajnych na razie. Gra dalej nie daje mi pomarańczowego przedmiotu, to jest bardzo smutne. Mogę tędy pójść.
Więc to jest trzeci poziom z pięciu, sześciu? Sześciu chyba. Jest to pierwszy, na którym się pojawiają, o właśnie, te specjalne kanistery, które mogą mieć, mają 10% szansy, żeby mieć pomarańczowe przedmioty. Więc teraz mam gigantyczny ametyst, który pozwala mi zrobić pierwszy glitch w runie, czyli speed glitch. Otóż postać, którą gram, bandyta, ma umiejętność, która się nazywa Smokescreen, gdzie... <laughs> O, super, następne pomarańczowe, typowe. Ta umiejętność sprawia, że jestem niewidzialna dla wrogów oraz przyspiesza mnie trochę. Daje mi niewielkiego speed boosta. I normalnie jest ona anulowana w momencie, kiedy użyję jakiejkolwiek umiejętności, ale nie jest anulowana, kiedy użyję przedmiotu. Więc mogę użyć gigantycznego ametystu, żeby zresetować moje cooldowny i użyć tej umiejętności jeszcze raz. I to stakuje dwukrotnie tego boosta do prędkości poruszania się. I kiedy cooldown, jakby, kiedy umiejętność się skończy, to ten drugi speed boost nie jest usuwany. Więc mogę po prostu w nieskończoność stakować prędkość. Co, jak możecie się domyślić, do speedruna jest bardzo przydatne. Ok, i mam teraz 4 piórka, czyli 4 skoki dodatkowe i dwa jakby wydłużacze skoku. Więc teraz zacznę zbierać rakietki. To po prostu do DPS-u więcej. Mam już tak naprawdę całą mobilność, którą będę potrzebować przez resztę runa.
Masz może chwileczkę?
Oczywiście, proszę bardzo.
Mamy bardzo dużą donację. 200 zł od Simple Unita.
O!
Nie wiedziałem, co wybrać. Nawiązanie do Goticzka czy szanowanie loru Simsów. Rzuciłem monetą. Bury Zenek uderza ponownie. Także w tym momencie Bury Zenek wygrywa w licytacji na imię i nazwisko w Sims 3 kwotą 205 zł. Także jeśli ktoś jeszcze chciałby snajpować, to zapraszamy bardzo serdecznie. I mamy w tym momencie 1593 zł. Także brakuje nam 7 zł do już 1600 zł. Więc zapraszamy do kolejnych donacji.
Tak jest. Okej. Przypomniało mi się, że jest to run maratonowy, więc biorę jeden zielony przedmiot dla bezpieczeństwa. Myślę, że jest to dobry pomysł. No i tak, poza tym znowu 2 minuty czekania, aż się teleporter event skończy. Mogę poszukać itemków więcej, pozbierać.
Jak coś mi wpadnie w ręce, to oczywiście zawsze pomaga. Tak jak każda wasza donacja pomaga naszej zbiórce. Więc jak nam wpadnie w ręce jakaś donacja, też byłoby bardzo fajnie. Ale tak, teraz przez resztę runa tak naprawdę będę dalej glitchować moją prędkość, aż będzie stanowczo za dużo. <laughs> Aha, nie wytłumaczyłam turbiny, więc turbina ładuje się, kiedy po prostu strzelam. Między innymi dlatego też chciałam mieć tak dużą prędkość strzelania. I kiedy się naładuje, strzela taki laser, który zadaje 3000 obrażeń, 5000 obrażeń, nie pamiętam. W każdym razie jest to bardzo dużo. Jest to bardzo dobre. I bardzo się przyda na ostatniego bossa. Tak naprawdę całość routowania itemków podnoszonych jest po prostu zroutowana wokół bossa, bo to jest jakby jedyna stała rzecz, która się nie zmienia konkretnie między runami. Wszystko inne, no to jest roguelike, więc wszystkie poziomy jakby są losowe, cały loot jest losowy, tylko ostatni boss tak naprawdę jest taki sam zawsze. Więc jak widać, poruszam się znacznie szybciej niż normalnie. Można by się tego spodziewać. Teraz na koniec podniosę kluczyk. Się przyda na ostatni level znowu. A więc klucz po prostu otwiera wszystkie skrzynki na ekranie. Co jeśli pamiętacie mój build, który używam w tym runie, możecie wpaść na pomysł, do czego będzie to przydatne. Otóż otwieranie wszystkich skrzynek na ekranie, kiedy mam fajerwerki, jest całkiem przydatne. Przestanę zbierać <laughs> fajerwerki, bo jak jest ich za dużo, mogą skraszować grę. <laughs> Więc postaram się tego nie zrobić na ostatnim bossie, no ale kto wie, to jest Risk of Rain. Tu wszystko może się stać. Ta gra jest słynna właśnie z bardzo głupich kombinacji przedmiotów i rzeczy, które można zrobić. Więc na pewno będzie śmiesznie. Więc mam dwie turbiny, więc teraz z czerwonych zbieram rakietki. Po prostu więcej DPS-u.
Okej. To chyba wszystko, jeśli chodzi o przeciwników. Staram się także jakby wykupywać wszystko, co mogę, bo pod koniec poziomu wszystkie moje pieniądze są konwertowane na doświadczenie, które no jednak trochę zajmuje, żeby do mnie dotrzeć, więc im mniej mam pieniędzy, tym mniej czekam na tą konwersję. Co jest, no, szybkie. Plus kupowanie przedmiotów spawnuje fajerwerki, które mogą pomóc oczyścić level z przeciwników, którzy się zespawnią w ostatniej sekundzie. Więc na przykład teraz czekam z kupnem tej drony na ostatnie kilka sekund. W razie gdyby więcej przeciwników się zespawnowało. Właśnie w ten sposób. I okej, dobry spawn. Są trzy spawny na ostatnim poziomie. Jeśli się zespawnuję na samej górze, tracę 45 sekund. Bo tak. Ale dobra, teraz idziemy out of bounds nad arenę ostatniego bossa. Wychodzimy out of bounds i spróbuję się warpować do ostatniego bossa, właśnie tak. Więc co się tam dzieje? Kiedy jesteś out of bounds, gra próbuje teleportować cię na taki podstawowy spawn w mapie, ale gra tak naprawdę się nie teleportuje, tylko cię tam przemieszcza bardzo szybko. Więc trzymając klawisz w górę i w dół jednocześnie, łapię się drabinki, kiedy jestem przemieszczana. Właśnie to jest czas, by the way, sorry, czas. To był ostatni boss. Więc gra próbuje mnie przemieścić na podstawowy spawn. Ja się łapię drabinki po drodze i po prostu wchodzę na ostatniego bossa. Przy okazji użyłam turbiny, żeby zone-shotować drugą fazę bossa. Użyłam klucza, żeby otworzyć masę skrzynek poza ekranem, co fajerwerki zabiły ostatnią fazę i skończyłam grę. <laughs> Było pod estimatem? Było, ale to nieźle. Okej. Więc to było Risk of Rain, taki w miarę chill out run na najwyższym poziomie trudności. No, chyba poszło nieźle. Dzięki za oglądanie. Na następnym GSPS-ie będzie Risk of Rain 2, mam nadzieję. Do zobaczenia wtedy. <laughs>